We start with breaking news. Take a look. This 10-year-old girl missing now for more than 12 hours. A massive search is underway in Westminster.
He is the same man that was taken into custody yesterday when police arrived on the scene.
So talk to us about what police are sharing about this investigation, Megan.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak zwykle zachęcam do zaobserwowania mnie na Instagramie. Tam staram się na bieżąco informować o postępach pracy nad kolejnymi filmami. Zapraszam również na Spotify, gdzie odcinki także pojawią się w formie wideo, ale z niewielkim opóźnieniem. Sprawa, o której Wam dzisiaj opowiem, jest chyba jak każda poruszająca, ale to, co przeraża najbardziej, to czas, który musiał upłynąć, aby rodzice ofiar doczekali się sprawiedliwości, która finalnie nie nadeszła. Nie przedłużając, zachęcam do wysłuchania odcinka. Escape roomy pierwszy raz zawitały do Polski w 2014 roku i szybko zaczęły zyskiwać na popularności. Pokój zagadek to intelektualna gra, w której grupa osób ma za zadanie wydostać się z pomieszczenia w określonym czasie. Ich misją jest rozwiązanie różnych zagadek, dzięki którym znajdą klucz do wyjścia. Escape roomy przygotowane są według różnych kluczy tematycznych. Zwykle w zabawie bierze udział kilka osób, gdyż niektóre zadania wymagają pracy zespołowej. Czas na rozwiązanie zagadek jest różny, zwykle od 45 do 90 minut. W Polsce znajduje się ponad 500 escape roomów. Niektóre zostały ulokowane w muzeach lub teatrach. 3 stycznia Julia miała urodziny. Z tej okazji wymyśliła nietuzinkową atrakcję. Zaprosiła swoje koleżanki do koszalińskiego escape roomu. Obchody jej urodzin padły na 4 stycznia. Dziewczynki były podekscytowane pomysłem. Karolina, Wiktoria, Małgorzata i Amelia bardzo się cieszyły na ten wypad. Julia była wzorową uczennicą. Na kilka godzin przed zabawą zatelefonowała do taty. Wyciągnęłam szóstkę z matmy. Będę miała średnią 5,7, powiedziała z uśmiechem. Tata miał im towarzyszyć, ale w ostatniej chwili musiał jechać na delegację. Wybór Julii padł na escape room mieszczący się przy ulicy Piłsudskiego 88 o nazwie To Niepokój. Miejsce to miało pozytywne recenzje. Wszystkie pokoje zaliczone. Polecamy serdecznie. Nieoczywiste na pierwszy rzut oka zagadki sprawiły, że otwarcie kłódek nie było zbyt łatwe. Nieliniowość też jest plusem.
No i przesympatyczna obsługa. Do To Niepokój trafiłam razem z mamą trochę z przypadku. Wracałyśmy do rodzinnego domu z wypadu nad morze i zatrzymałyśmy się na chwilę w Koszalinie. Z uwagi na to, że jestem fanką escape roomów, od razu zaczęłam szukać tego typu atrakcji. Udało nam się telefonicznie zarezerwować miejsce do prywatki. Pokój mnie nieźle zaskoczył. Zagadki niebanalne. Niby mamy do czynienia z tradycyjnymi kłódkami, a jednak rozwiązania, jakich dopuścili się twórcy, są niepowtarzalne. Zagadki mocno nawiązują do tematyki, a wystrój pomieszczenia jeszcze bardziej potęguje poczucie przebywania na doskonałej imprezie. Polecam wszystkim, którzy chętnie spędzają czas w aktywny sposób. W To Niepokój na pewno nie będziecie się nudzić. Rodzinne 60 minut świetnej zabawy, piękny wystrój, niebanalne zagadki wymagające współpracy. Polecam. Koleżanki umówiły się pod budynkiem około godziny 17. Na miejscu przywitał ich Radosław D., jak się później okaże, jedyny pracownik escape roomu. Mężczyzna pokrótce opisał, jak będzie wyglądać zabawa. Wybór padł na pokój o nazwie Mrok. Następnie podał jednej z dziewczynek krótkofalówkę i wprowadził rozbawione towarzystwo do środka. Radosław zamknął drzwi i to był znak, że zabawa się rozpoczęła. Mężczyzna zwykle nadzorował rozgrywkę na monitorze. Pomagał i udzielał wskazówek, gdy zagadka w pokoju okazywała się zbyt trudna. Zadaniem dziewczyn było jak najszybsze wydostanie się z pokoju poprzez rozwiązanie kilku łamigłówek. Dziewczyny liczyły na dobrą zabawę. W pewnym momencie jedna z nich poczuła specyficzny zapach. Był to swąd spalenizny. Zaczęła nerwowo rozglądać się po pokoju, jednak w pomieszczeniu nie było żadnych oznak ognia. Zdezorientowana zapytała koleżanki, czy czują to samo. Wszystkie potwierdziły. Zaczęły panikować. Były przekonane, że w pokoju obok wybuchł pożar. Jedna z nich czym prędzej dobiegła do drzwi, którymi przed chwilą weszły. Jednak szybko dotarło do niej, że te nie mają klamki. Jak się później okaże, można je było otworzyć jedynie od zewnątrz. Dziewczynki zaczęły wzywać pomocy. Uderzały ile sił w rękach, chciały zwrócić uwagę pracownika, ale bez skutku. Jedyne okno prowadzące na zewnątrz okazało się być zabite deskami. Wtedy Wiktoria wyciągnęła z kieszeni telefon i zadzwoniła po pomoc, a potem do taty. Tata, pożar, zdążyła wykrzyczeć do słuchawki. Ojciec nie wiedział, co się dzieje. Próbował dopytać, co się pali, gdzie, ale po drugiej stronie zapadła cisza. Jak jest woda, polejcie sobie twarze. Połóżcie się na podłodze, szukajcie drogi wyjścia, starajcie się jak najspokojniej oddychać, instruował córkę.
Miał jednak wrażenie, że mówi w próżnię. Nie rozłączył się. Z telefonem przy uchu dojedzie na miejsce. Straż pożarna potrzebowała 4 minut na dotarcie na miejsce zdarzenia. W tym czasie budynek trawił ogień. Strażacy musieli najpierw ujarzmić płomienie, nim mogli przystąpić do ratowania kogokolwiek. W tamtym momencie nie wiedzieli, ile osób może znajdować się w środku. Radosław D. został wyniesiony jako pierwszy. Mężczyzna był poważnie poparzony. Następnie strażacy wyważyli okno zabite deskami. Przez powstały otwór wyciągali po kolei dziewczynki. Niestety, jak się szybko okazało, było już za późno na jakąkolwiek pomoc. Ratownicy nie podjęli nawet resuscytacji. Strażacy szybko zdali sobie sprawę, że wynosili zwłoki. Na miejscu oprócz strażaków i ratowników pojawili się dziennikarze. Media na żywo relacjonowały tragedię. Informacja o ofiarach śmiertelnych została podana do wiadomości publicznej, nim jeszcze ktokolwiek zdążył poinformować rodziców o stanie ich dzieci. W internecie krąży film, na którym jeden ze strażaków udziela wywiadu. W pewnej chwili podchodzi do niego tata jednej z dziewczynek z prośbą o jakąkolwiek informację na temat ofiar pożaru. Jest wzburzony całą sytuacją. Krzyczy, że wywiad ważniejszy. Po chwili zostaje odprowadzony na bok, gdzie dowie się okrutnej prawdy. Później rzeczniczka Komendy Miejskiej Policji w Koszalinie wygłosiła następujące oświadczenie. To była prawdopodobnie impreza urodzinowa. W środku, w pokoju zagadek, było 6 osób. Ze wstępnych ustaleń wynika, że doszło tam do wybuchu butli gazowej i stąd pożar, ale dokładne przyczyny i szczegóły pozwoli ustalić dochodzenie. Na tym etapie nie możemy, z uwagi na dobro rodziny, udzielać więcej informacji. Proszę zrozumieć, że to bardzo trudna sytuacja dla wszystkich. Wielki dramat. Rodziny i bliscy zostaną objęci pomocą psychologiczną. Pracownik escape roomu Radosław D. był jedyną osobą, która przeżyła pożar. Początkowo mężczyzna dochodził do siebie w szpitalu w Koszalinie, jednak z racji poważnych obrażeń został przewieziony do szpitala specjalistycznego w Gryficach. To właśnie tam leczone są ciężkie przypadki poparzeń. Tragedia w escape roomie była żywo komentowana w mediach. Tragiczna historia poruszyła cały kraj. Gazety szeroko rozpisywały się o tragedii 5 rodzin. Prezydent Koszalina ogłosił dzień 6 stycznia 2019 roku dniem żałoby w mieście. Planowane huczne obchody Trzech Króli zostały odwołane. Ludzie w mieście dyskutowali o przyczynie pożaru. Prokuratura wszczęła śledztwo z artykułu 163 Kodeksu Karnego, czyli sprowadzenia katastrofy.
Komendant główny Państwowej Straży Pożarnej oświadczył, że dziewczynki zmarły najprawdopodobniej w wyniku zatrucia toksycznymi substancjami. Rozpoczęło się szukanie przyczyny pożaru. Szybko wyszło na jaw, że lokal nie spełniał wielu wytycznych BHP. Jak czytamy w oświadczeniu, urządzenia grzewcze prawdopodobnie stały zbyt blisko materiałów palnych. W pomieszczeniu znaleźliśmy świecę. Istnieje więc prawdopodobieństwo użycia ognia otwartego. Instalacje elektryczne prowadzone były w sposób prowizoryczny. Ponadto został złamany główny punkt regulaminu, mówiący o tym, że osoby niepełnoletnie powinny przebywać w pokoju zagadek pod opieką osoby dorosłej. Dlaczego więc Radosław D. zezwolił nastolatkom na grę pomimo braku opiekuna? Co więcej, w toku śledztwa wyjdzie na jaw, że w chwili wybuchu pożaru mężczyzna znajdował się poza budynkiem. To również było wbrew regulaminowi. Radosław D. miał za zadanie nadzorować przebieg rozgrywki. Żadna z gaśnic nie została użyta. Nie było śladu prób stłumienia ognia przez pracownika. Na wstępnym etapie śledztwa prokuratura wykluczyła wadę instalacji elektrycznej. Przyczynę wybuchu pożaru upatrywano gdzie indziej. Jak poinformował rzecznik prasowy Ryszard Gąsiorowski, z bardzo wstępnych ustaleń wynika, że bezpośrednią przyczyną powstania ognia najprawdopodobniej mogło być rozszczelnienie butli, które zostały zainstalowane w piecykach ogrzewających pomieszczenie budynku. W przybytku znajdowały się 4 grzejniki gazowe. Jeden z nich znajdował się w poczekalni i to tam prawdopodobnie wybuchł pożar. Śledczy szybko ustalili, do kogo należał Escape Room. Firma okazała się być zarejestrowana na starszą kobietę, mieszkankę Koszalina, Małgorzatę W. To jednak jej wnuk, Miłosz S., prowadził działalność. Mężczyzna zatrudnił swoją matkę, Beatę, oraz Radosława D. do prowadzenia przybytku. Miłosz S. był pierwszym zatrzymanym w sprawie. Na co dzień chłopak mieszkał w Poznaniu. Gdy dowiedział się o tragedii, sam zgłosił się na policję. 6 stycznia został przesłuchany. Jak się okazało, Miłosz sam zaprojektował pokój zagadek. Tym samym był również odpowiedzialny za uwzględnienie na planie ewentualnych dróg ewakuacyjnych. Niestety zrobił to niewłaściwie. Był także odpowiedzialny za ogrzewanie obiektu. Chłopak usłyszał następujący zarzut. Jak czytamy, oskarżono go o to, że w sposób umyślny doprowadził do stworzenia niebezpieczeństwa wybuchu pożaru w obiekcie, gdzie znajdował się escape room i w taki sposób nieumyślnie już doprowadził do śmierci osób, które zginęły w pożarze, jaki wybuchł 4 stycznia 2019 roku. Groziło mu wtedy do 8 lat pozbawienia wolności.
Miłosz S. w sądzie miał dwóch obrońców. Poinformowali oni media, że ich klient jest w ciężkim stanie psychicznym. Jak oświadczyli, nasz klient jest zrozpaczony tym, co się stało. Do postawionych mu zarzutów nie przyznał się. Nie złożył wyjaśnień z uwagi na to, że nie jest w stanie psychicznie znieść ciężaru, który na niego spadł. Nie był w stanie praktycznie odnieść się do niczego, co jest podstawą stawianego mu zarzutu. Po nieudanym przesłuchaniu Miłosza S. należało przesłuchać jeszcze Radosława D., który w chwili wybuchu pożaru obsługiwał escape room. Niestety był nadal w ciężkim stanie. Lekarze musieli wprowadzić go w śpiączkę farmakologiczną. Dopiero po wybudzeniu mógł złożyć zeznania. Wytłumaczył śledczym, na czym polegała jego rola w pokoju zagadek. Jak się okazało, był odpowiedzialny za zapoznanie uczestników z regulaminem. Tłumaczył, jak będzie wyglądał przebieg zabawy, a na końcu wręczał krótkofalówkę, aby mieć stały kontakt z graczami. Już po rozpoczęciu gry Radosław miał usłyszeć dziwne dźwięki wydobywające się z jednej z butli gazowej. Jak zeznał, podszedł do butli i starał się ją dokręcić, jednak nim udało mu się cokolwiek zrobić, w pomieszczeniu zaczął już tlić się ogień. Zapaliły się opary ulatniającego się gazu. Ściana ognia odcięła Radosława od pokoju z nastolatkami. Spanikował. Chciał zadzwonić po pomoc, ale w ferworze wydarzeń wypadł mu gdzieś telefon. Nie myśląc wiele, instynktownie wybiegł z budynku. Policja sukcesywnie przesłuchiwała świadków. Ważne było dokładne ustalenie przyczyny pożaru. W lutym 2019 roku przeprowadzono dwa eksperymenty procesowe. W pierwszym brał udział Radosław D. Mężczyzna opisał dokładnie każde pomieszczenie. Wskazał miejsca, gdzie ustawione były butle gazowe. Następnie wytłumaczył, jak wyglądała wizyta dziewczynek tego feralnego dnia. Pokazał, którędy wchodziły, gdzie przebywały i doprecyzował, co on robił w czasie, gdy dziewczyny zaczęły grę. Policja znała już wersję Radosława. W drugim eksperymencie wzięli udział strażacy, którzy gasili pożar. Wóz strażacki był na miejscu już 4 minuty po otrzymaniu zgłoszenia. Pożar został opanowany w 10 minut. Zadaniem strażaków było dokładne opisanie przebiegu akcji gaśniczej oraz zaprezentowaniu, w jaki sposób wyciągnięto ciała dziewczynek. Podczas wizji lokalnej obecni byli obrońcy Miłosza S., właściciela pokoju zagadek, oraz rodzice ofiar. Jak się okazało, mieli oni wiele zastrzeżeń do przebiegu akcji ratunkowej oraz do pracy prokuratury. Jak mówili w reportażu Uwagi, po tym, co mogłem zaobserwować na miejscu, patrząc, co tam się dzieje, miałem wrażenie, że panował tam jeden wielki chaos. To moja subiektywna ocena, ale mam do niej prawo. Mówił przed kamerami Adam P., ojciec Wiktorii.
Są słowa świadków, którzy twierdzą, że akcja była kompletnie nieudana, że stojący z boku ludzie krzyczeli, żeby zaczęli się ruszać. Było mnóstwo możliwości dotarcia do dzieci i to bardzo szybko. To nie był żaden labirynt, jak komunikowano w mediach. Wręcz przeciwnie. Dziewczynki znajdowały się 2,7 metra od okna. Mówił Jarosław P., tata Julii, który miał być opiekunem zabawy, ale musiał nieoczekiwanie udać się na delegację. Rodzice zwrócili również uwagę na fakt, iż do akcji wysłano jedynie 15 strażaków, mimo iż w tamtym czasie w Koszalinie nie działo się nic poważniejszego. Podobno już na miejscu działali po omacku. Nikt nie zapytał Radosława D. o rozkład pomieszczenia. Mogło to usprawnić całą akcję. Prokuratura zapewniła, że raport ekspertów ze Szkoły Głównej Pożarnictwa zostanie włączony do śledztwa. Rodzice byli zdania, że diagnoza przyczyny pożaru została postawiona zbyt szybko. 2 dni po tragedii media rozpisywały się o nieszczelnej butli z gazem. Fakt tak pochopnej oceny sytuacji skutkował niezabezpieczeniem innych dowodów. Przyszedł taki moment, kiedy okazało się, że nie były zabezpieczone monitoringi, że na wysypisku śmieci to my, rodzice, mieliśmy szukać ważnych dowodów. To był ten moment, kiedy stwierdziliśmy, że nie działa to tak, jak powinno, że nasze zaangażowanie musi być większe. Mówiła Anna B., mama Karoliny. Jednak nie tylko praca strażaków budziła zastrzeżenia rodziców. Chyba najbardziej oburzał fakt niepodjęcia przez ratowników medycznych próby resuscytacji. Taką decyzję miał podjąć kierownik zespołu. Lekarz tłumaczył później w mediach, że zrobił to, co można było zrobić. To były ciała bez oznak życia. Rodzice byli jednak zdania, że należało podjąć jakąkolwiek próbę ratowania ich dzieci. Śledztwo przeciągało się. Dowody były zbierane i analizowane. Sąd przychylił się do wniosku o przedłużeniu aresztu Miłoszowi S. W październiku 2019 roku zarzuty w sprawie usłyszały 3 osoby. Do Mariusza dołączyła jego babcia Małgorzata W., matka Beata W. oraz pracownik Radosław D. Wszyscy usłyszeli ten sam zarzut mówiący o umyślnym doprowadzeniu do stworzenia niebezpieczeństwa pożaru w obiekcie, gdzie znajdował się escape room i w taki sposób nieumyślnie już doprowadzili do śmierci osób, które zginęły w pożarze, jaki wybuchł 4 stycznia 2019 roku. Wobec kobiet zastosowano środki zapobiegawcze o charakterze wolnościowym, czyli zakaz opuszczania kraju i poręczenie majątkowe w wysokości 10 tysięcy złotych. Radosław D. natomiast trafił do aresztu.
Zeznania Radosława nie pokrywały się z zabezpieczonymi materiałami dowodowymi. Jak powiedział prokurator portalowi GS24, obrażenia ciała czy też zniszczenia odzieży świadczyły na inny niż opisywany przez Radosława D. przebieg zdarzeń. Śledczy byli zdania, że Radosława D. nie było w budynku, gdy wybuchł pożar. Jego opowieści o próbie zakręcenia butli z gazem były nieprawdziwe. Radosław nie zrobił nic, by powstrzymać ogień. Gaśnice w budynku zostały nietknięte. Nie wezwał nawet pomocy. Radosław przebywał w areszcie blisko rok. Wyszedł na wolność w październiku, tak samo jak Miłosz. W tamtym czasie śledztwo nie dobiegło jeszcze końca. Jak tłumaczył prokurator okręgowy, skompletowaliśmy 99% materiału dowodowego. Brakuje jeszcze jednej opinii biegłych, na którą czekamy od listopada. Ze względu na poważną, obszerną i skomplikowaną materię, ale też pracę w warunkach pandemii, biegli potrzebują jeszcze kilku tygodni na jej sporządzenie. Dopiero 3 miesiące po tej wypowiedzi śledztwo dobiegło końca. Pod koniec marca 2021 roku, czyli ponad 2 lata od tragedii, wpłynęła ekspertyza na temat działań służb ratunkowych. Nie stwierdzono żadnych nieprawidłowości. Śledztwo oficjalnie zakończono 4 kwietnia 2021 roku. Proces ruszył dopiero 14 grudnia 2021 roku. Na ławie oskarżonych zasiedli Miłosz S., Radosław D., Małgorzata W. oraz Beata W. Cała czwórka usłyszała ten sam zarzut o nieumyślnym stworzeniu niebezpieczeństwa wybuchu pożaru oraz nieumyślnym doprowadzeniu do śmierci 5 osób. Na sali sądowej wyliczano wiele zaniedbań, jakich dopuszczono się przy budowie i prowadzeniu escape roomu. Pogwałcono wszystkie przepisy dotyczące ochrony przeciwpożarowej. Nie poinformowano również Urzędu Miasta o zmianie przeznaczenia budynku oraz służb, które oceniają stan bezpieczeństwa obiektów publicznych. W pomieszczeniu brakowało jasno wyznaczonych dróg ewakuacyjnych. Nagromadzono wiele materiałów łatwopalnych. Wątpliwości budził też system grzewczy budynku, który opierał się na piecykach na butle gazowe. Radosław D. był jedyną osobą, która złożyła zeznania. Pozostała trójka odmówiła składania wyjaśnień. Radosław nie przyznał się do winy. Miłosz S. natomiast przeczytał jedynie oświadczenie. Tragedia ta jest moją osobistą Golgotą. To wydarzenie, które nigdy nie powinno mieć miejsca. Miało być radością dla 5 młodych dziewcząt, a stało się tragedią dla nas wszystkich.
Wiele razy zastanawiałem się, jak mógłbym zwrócić się do pozostających w żałobie, ale nie mogłem znaleźć słów pocieszenia i prośby o wybaczenie. Z tą tragedią pozostaję do końca życia. Oczekuję od sądu sprawiedliwej oceny mojego zachowania. Może być różna od mojej własnej. W dalszej części opisał, jak projektował Escape Room, jakie były na niego późniejsze pomysły oraz zapewnił, że należycie opiekował się miejscem. Na koniec zrzucił winę na Radosława D. Jak mówił, zatrudniłem dorosłego, inteligentnego i sprawnego mężczyznę, pracującego wcześniej jako żołnierz, który miał uprawnienia do wymiany butli gazowej. Nie jestem pewien, czy Radosław D. przeszkolił dziewczynki z obsługi krótkofalówek, bo jedna znajdowała się w pokoju gry, a 6 w szufladzie. Osoba prowadząca rozgrywkę nie powinna rozstawać się z telefonem nawet na chwilę. Tłumaczył, że przeszkolił Radosława zaraz po zatrudnieniu. Radosław wszystkiemu zaprzeczył. Wyjawił także, że został zatrudniony kilka dni wcześniej, a w obowiązki nie wprowadzał go Miłosz, a Małgorzata i Beata W. Ponadto mężczyzna nie przeszedł żadnego szkolenia BHP przed rozpoczęciem pracy. Jak sam później zeznał, pierwszy raz w życiu usłyszałem tu na sali rozpraw o kategorycznym zakazie używania piecyków gazowych przy klientach. Jedyna rozmowa szkoleniowa, jaką miałem, dotyczyła zasad obsługi gier w pokojach. Nigdy nie było mowy o zamontowaniu czujników czadu. Radosław przyznał się do opuszczenia budynku na chwilę po rozpoczęciu przez dziewczynki gry. Pobiegł rozmienić pieniądze. Gdy wrócił, usłyszał syk wydobywający się z butli gazowej. Próbował ją dokręcić, ale wtedy wybuchł ogień. Radosław wybiegł z budynku z poparzoną twarzą i rękami. Chciał wrócić po nastolatki, ale ogień mu to uniemożliwił. Trzeciego dnia procesu głos zabrali oskarżyciele posiłkowi, czyli rodzice dziewczynek. Ich oświadczenie mówiło o szeregu zaniedbań, jakich dopuściła się prokuratura podczas procesu. Wprost mówiono o nieprawidłowym zabezpieczeniu dowodów, o zbyt pochopnej ocenie przyczyny pożaru, która kłóciła się z późniejszymi ustaleniami biegłych. Następnie swoje zeznania złożyli uczestnicy akcji ratunkowej, strażacy oraz zespół ratownictwa. Szczegółowo opisywali przebieg swojej pracy. Na sali pojawiła się również dyspozytorka, która odebrała telefon od jednej z dziewczynek. Proces zakończył się dopiero w listopadzie 2024 roku. Jak czytamy w artykule Leny Figurskiej dla magazynu Detektyw, Prokurator zażądała po 8 lat pozbawienia wolności dla Miłosza S., Radosława D. oraz 6 lat dla Małgorzaty i Beaty W. oraz 10-letniego zakazu prowadzenia działalności gospodarczej dla wszystkich oskarżonych. Obrońcy Miłosza S. wskazywali z kolei, że jedyną winą ich klienta było zatrudnienie niewłaściwego człowieka, który nie zadbał o nastolatki. Finalnie Miłosz S. usłyszał wyrok 2 lat więzienia. Naliczono mu na poczet kary 22 miesiące, które przebywał w areszcie tymczasowym. Taki sam wyrok otrzymał Radosław D. Jemu również sąd naliczył 12 miesięcy na poczet kary za czas spędzony w areszcie. Beata i Małgorzata W. dostały po roku więzienia, każda w zawieszeniu na 3 lata. Cała czwórka otrzymała też zakaz prowadzenia działalności gospodarczej na okres 10 lat. Skazani zostali również zobowiązani do wypłacenia po 200 tysięcy złotych każdemu z rodziców nastolatek. I to już wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Jestem niezwykle ciekawy, co Wy sądzicie o całej sprawie. Z niecierpliwością czekam na Wasze komentarze. Dziękuję również za każdą łapkę w górę, jest to bardzo ważne. Zawsze to powtarzam, im więcej takich łapek, tym więcej osób dowie się o sprawie z dzisiejszego odcinka. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku już niebawem.